Koleje Śląskie po raz kolejny uruchomiły ofertę feryjną pod hasłem Ferie za złotówkę. Dzieci i młodzież od czwartego do osiemnastego roku życia będą mogły podróżować po województwie, ale i poza nim za złotówkę. Bilety będzie można nabyć tylko w aplikacji K S K. Oferta obowiązuje od trzynastego lutego i potrwa do pierwszego marca.
W zeszłym roku z tej promocji skorzystało ponad sto dwadzieścia pięć tysięcy młodych ludzi. To jest czas, gdzie możemy uprawiać sport w górach, możemy zwiedzać środek centrum województwa śląskiego, możemy połazić po Wyżynie Krakowsko-Częstochowskiej. Zapraszamy na Jasną Górę i Częstochowę, ale również jak już wszystko zobaczymy w województwie śląskim, co będzie trudne oczywiście, możemy pojechać do Krakowa, możemy pojechać do Zakopanego i bardzo jako samorząd województwa śląskiego do tego zachęcamy młodzież, aby korzystała z tego czasu.
Aplikacja Kolei Śląskich K S K została udostępniona użytkownikom rok temu. Ten czas wystarczył, by pokonała kasy i sprzedaż biletów u konduktora oraz stała się drugim kanałem sprzedaży w Kolejach Śląskich. Każdy, kto zdecyduje się kupić bilety w feryjnej ofercie, a podróżuje z grupą, temu zostanie wybrana najkorzystniejsza opcja cenowa. W przypadku podróży z dorosłym, na przykład z rodzicem, przygotowano ofertę Rodzina. W takim przypadku osoby dorosłe kupią o trzydzieści procent tańszy bilet.
To, myślę, jest dodatkowa motywacja, żeby wsiadać w pociąg Kolei Śląskich i w tym roku podróżować przez ferie, pokazywać swoim pociechom, jak piękne mamy województwo, jak warto je odwiedzać i przede wszystkim wrócić do Kolei Śląskich już po feriach, bo obserwujemy, że ta promocja dotychczas przez ostatnie dwa lata właśnie spowodowała taki efekt. Osoby, które wróciły na kolej po kilku, kilkunastu latach rozbratu, wracają do Kolei Śląskich, będąc zachęceni nie tylko jakością, ale szybkością i wygodą podróży, za co bardzo dziękujemy. Najpopularniejsze kierunki, myślę, że to żadna tajemnica w poprzednich latach, to Wisła, Ustroń, Zwardoń, Zakopane czy Kraków i myślimy, że w tym roku również tak będzie, ale zachęcamy do odwiedzania tych najbardziej nieoczywistych kierunków, bo, bo tych w naszym województwie nie brakuje. Uruchomiliśmy w zeszłym roku, o czym informowaliśmy, kilka nowych połączeń. Warto odwiedzić województwo śląskie. Myślę, że za złotówkę jest to naprawdę fajna gratka i motywacja.
Dzięki kolejowej ofercie można wyjechać poza województwo, jednak na samym Śląsku można odkryć i odwiedzić wiele ciekawych miejsc. Ferie to czas, w którym można zobaczyć najpopularniejsze zabytki w regionie. Kopalnię Guido w Zabrzu, zabytkową kopalnię srebra w Tarnowskich Górach, zamek w Pszczynie czy szlak Orlich Gniazd z zamkiem Ogrodzieniec na czele.